Hej siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam Cię w sklepie 25 listopada 2024 roku. No i co, powróciły ikony, czyli SypherPK, Bugha, Lachlan, TheGrefg i Chica. Powróciły superbohaterki, szafka cicciogamera89 nadal w sklepie, Lethal Company to samo, skiny z Nike'a nadal w sklepie, Pakiet Serca nigdy już to samo, Ice Spice nadal w sklepie, Snoop Dogg to samo, Buty nadal w sklepie, Mistrzowski Drake to samo, Posągowa poza za 200, zestaw Memento Mori za 1200, jeśli mamy malowanie, Groboserca za 1200, Pierzasty szpon za 500, Srebrny lament za 300, Zamaskowany cień za 1500, Zawadiaka za 800, Łamiszczęka za 1200, Mroczna awangardzistka za 2000, Te emotki nadal w sklepie, Powróciło BMW 240i, Odpalaj silniki to samo, Sprzęt na festiwal nadal w sklepie, Ścieżki jamowe to samo. Nie ma już dzisiaj ikonowych emotek, Deadpoola tuż i Wilkołaka. No i co, jeśli sklepik wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod GGLeon w sklepie, a się z wami żegnam, siemneczko.